Dzień dobry, Jadwiga Pięta-Paśko, zapraszam na kolejny program Telewizji Miejskiej Ropczyce. W piątek, dwudziestego ósmego kwietnia, odbyła się sześćdziesiąta sesja Rady Miejskiej w Ropczycach.
Głównym tematem kwietniowej sesji Rady Miejskiej była sprawa niezbędnej przebudowy drogi wojewódzkiej numer dziewięćset osiemdziesiąt sześć Tuszyma-Ropczyce-Wiśniowa ze szczególnym uwzględnieniem jej modernizacji w granicach miasta i gminy Ropczyce. Wśród zaproszonych gości obecny był starosta powiatu ropczycko-sędziszowskiego Witold Darłak oraz przedstawiciel Podkarpackiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Rzeszowie dyrektor Piotr Miąso, którego obecność była związana głównie z przebudową drogi wojewódzkiej numer dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Dyrektor w imieniu właściciela drogi, marszałka województwa podkarpackiego, przedstawił plany inwestycyjne w zakresie jej przebudowy.
W czerwcu tego roku ogłosimy przetarg na budowę wiaduktu nad linią kolejową i myślę, że w niedługim czasie po tym ogłosimy przetarg na właśnie most i odcinek drogi wojewódzkiej dziewięć osiem osiem sześć skierowany do funduszy europejskich dla Podkarpacia, które są już pomału przez samorząd województwa uruchamiane. My zakładamy w tym roku ogłoszenie kilku przetargów już właśnie z nowej perspektywy, tych, które mają gotową dokumentację i mają pozwolenia na, na budowę.
Gmina Ropczyce zabiega o gruntowną przebudowę drogi wojewódzkiej numer dziewięćset osiemdziesiąt sześć w związku z planami budowy węzła autostradowego w Ostrowie, co radykalnie wpłynie na zwiększenie ruchu samochodowego na drodze od planowanego zjazdu w Ostrowie do obwodnicy Ropczyc i dalej w kierunku Wiśniowej do granicy w Barwinku. Burmistrz Bolesław Bujak podkreślił, że droga wojewódzka numer dziewięćset osiemdziesiąt sześć generuje bardzo duży ruch samochodów i jest w bardzo złym stanie. Zwrócił także uwagę na stan techniczny istniejącego wiaduktu w Ropczycach na Czekaju i na jego znaczenie dla obsługi towarowej licznych zakładów produkcyjnych.
Ten odcinek drogi wojewódzkiej jest dla nas niezwykle ważny, niezwykle istotny. Jego stan techniczny chcieliśmy zobrazować przede wszystkim zdjęciami, które na koniec tego filmiku pokazywaliśmy. Zdjęcia, które pokazują, że w szczególności ten odcinek dwuipółkilometrowej drogi z Czekaja do drogi, do drogi krajowej, do obwodnicy, No jest bardzo skolejnowany. Również jest no, bardzo dużo pęknięć, dziur, łat. Ja sobie przypominam, że ostatnia modernizacja tej drogi, trudno nawet nazwać modernizacją, ale taka gruntowna naprawa była w dwa tysiące piątym, szóstym roku, piąty albo szósty rok, więc jest to już osiemnaście lat temu i no, wydaje się nam, że na dzisiejsze czasy, kiedy tak bardzo zwiększyło się natężenie ruchu, ale też od tych osiemnastu lat, w ciągu tych osiemnastu lat przybyło wiele bardzo znaczących firm i zakładów przemysłowych w naszym okręgu przemysłowym na Czekaju. Wymienię choćby te, któreśmy pokazywali przed chwilą, Eurovia, znacząca firma francuska drogowa, również ta firma U T C, która produkuje, produkuje gaśnice i inne urządzenia amerykańska, czy, czy Eurogearbox, firma angielsko, angielsko-francuska. Również do, do powstałych firm w tym czasie, w tym ośrodku przemysłowym należy zaliczyć Weldon, który zatrudnia trzystu ludzi i robi wiele konstrukcji. I oczywiście wspomniany Rega Jachty, o, o czym teraz w gazetach i, i w telewizji takiej internetowej jest sporo informacji z ostatnich dni. Chcę powiedzieć, że ten ośrodek przemysłowy w ciągu tych osiemnastu lat wisi cały na dostępie do dróg krajowych, do dróg krajowych na drodze wojewódzkiej dziewięć osiem sześć, zwłaszcza na tym odcinku od Czekaja do naszej obwodnicy. Ale i kolejny odcinek tej drogi wojewódzkiej przebiegającej przez miasto, bo miastem jest odcinek i obszar od obwodnicy do końca osiedla Chechły, czyli do miejscowości sołeckiej Okonin, trzy i pół kilometra, trochę lepszy, bo on przyznaje, że był gdzieś dwanaście lat temu modernizowany, nawet pamiętam środki, które zostały pozyskane z powodzi jakby na przebudowę mostu, któryśmy przyjęli od dróg wojewódzkich rok temu. Wysoka Rada pamięta, że ten odcinek od obwodnicy drogi wojewódzkiej do miasta wraz z mostem na Wielopolce przyjęliśmy jako taki wyraz chęci współpracy z samorządem wojewódzkim i zarządem dróg wojewódzkich w kierunku wspólnych inicjatyw związanych z przygotowaniem projektu przebudowy tej drogi wojewódzkiej w granicach miasta.
Podczas sześćdziesiątej sesji radni przyjęli również w formie uchwały stanowisko w sprawie upamiętnienia papieża Polaka świętego Jana Pawła drugiego, wyrażając tym samym szacunek dla Ojca Świętego oraz jego dzieła i wkładu w dzieje Polski, Europy i świata. Wszystkie podejmowane podczas sesji uchwały uzyskały pozytywną opinię Rady Miejskiej.
W piątek, dwudziestego ósmego kwietnia, na ropczycki rynek przybyła delegacja wszystkich przedszkoli z gminy Ropczyce.
Aby uczcić barwy narodowe z okazji Dnia Flagi.
drugiego maja obchodzimy Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Święto to ustanowione zostało w dwa tysiące czwartym roku jako dzień upamiętniający historię polskich barw narodowych, symboli oraz tradycji patriotycznych. Z tej okazji przedszkolaki z całej gminy z biało-czerwoną flagą w rękach zebrały się w piątek dwudziestego ósmego kwietnia na ropczyckim rynku. Dzieci spotkały się z przedstawicielami ropczyckiego samorządu oraz ropczyckiej oświaty i kultury.
Jesteście piękne, kolorowe, radosne i to jest wspaniałe wydarzenie w przeddzień Święta Flagi. To, że tutaj tak licznie jesteście. Bardzo dziękuję wam, że, że jesteście i bardzo dziękuję waszym paniom dyrektor, nauczycielom, opiekunkom i rodzicom, że was do nas tutaj przywiedli. Podziwiamy was, obserwujemy. Przed chwilą wspaniale występowała Brzezówka w tańcu, w polonezie, to prawie Mazowsze. No również Święto Flagi i ta falująca flaga z dziewczynkami to emocje i wzruszenia. Bardzo nam miło, bardzo dziękuję.
Przedszkolaki wspólnie odśpiewały hymn narodowy, recytowały wiersze i śpiewały piosenki, wprowadzając zgromadzonych we wspaniałą atmosferę patriotyzmu i szacunku do symboli narodowych. Na zakończenie spotkania na ropczyckim rynku każde przedszkole otrzymało słodki upominek. Uroczystość z okazji Dnia Flagi była wspaniałym wydarzeniem, które pokazało, jak ważne jest dla Polaków szanowanie symboli narodowych i jak wiele znaczą dla nas wartości patriotyczne. Dzieci, które wiedzą, jak ważna jest biało-czerwona flaga, stanowią przyszłość naszego kraju i to właśnie dzięki nim możemy mieć nadzieję, że polskie tradycje i wartości będą kultywowane i przekazywane kolejnym pokoleniom.
Weź wałówkę na majówkę. Pod takim hasłem rozpoczęto tegoroczny długi weekend. Już dwudziestego dziewiątego kwietnia rozpoczęliśmy długi majowy weekend. Na targowisku w Ropczycach tego dnia wiele się działo. Celem imprezy było przede wszystkim zasmakowanie przepysznych i naturalnych produktów przygotowanych przez lokalne stowarzyszenia i koła gospodyń wiejskich.
Na dzisiejsze targowisko przygotowałyśmy w większości ciasta i takie produkty mleczne, proziaki, ze względu na to, że oczywiście do kawy dzisiaj sobota, więc liczymy na to, że nasi mieszkańcy osłodzą sobie dzisiejszy dzień razem z kawą i właśnie z naszymi wypiekami, z ciastem. I oczywiście miałyśmy takie produkty mleczne, sery, ale to i nabiał generalnie.
Żywność można było nie tylko degustować na miejscu, ale odpowiednio zapakowaną zabrać ze sobą na majówkę za miastem.
Przygotowane zostały dania i na słodko, i na słono, tradycyjnie, tak jak zawsze to przygotowujemy. Do kawy słodkie ciastka i komplety ciast serników i orzechowych. Przygotowałyśmy również pierogi tradycyjne oraz chleby ze słonecznikiem, z dynią wieloziarniste, były proziaki. Można było zrobić również na bazie naszych przygotowanych zakwasów barszcz biały.
Produkty eko cieszą się niesłabnącą popularnością. Przygotowane w tradycyjny sposób, bez konserwantów, kuszą zapachem i doskonale smakują.
Napiekłyśmy proziaków, krokietów, pierożki mamy, także staramy się, żeby to udekorować i, i dać takie eko, bo to wszystko tak robimy ze swoich produktów i, i żeby było fajne, smaczne. I cieszymy się, bo pogoda dopisała i troszkę tak się rozerwiemy między ludźmi i to nas cieszy.
Podczas tego wydarzenia burmistrz Ropczyc Bolesław Bujak wręczył przedstawicielom szkół podstawowych z terenu miasta i gminy Ropczyce podziękowania oraz ozdobne krzewy. Wyraził wdzięczność za dbanie o środowisko w swoich społecznościach lokalnych oraz przeprowadzenie akcji promujących takie działania w związku z obchodzonym dwudziestego drugiego kwietnia Światowym Dniem Ziemi.
Dziewczyny, prezentujecie szkołę podstawową numer jeden w Ropczycach i dzisiaj przybyłyście, żeby odebrać pewną nagrodę. Za co?
Za działania ekologiczne organizowane przez Ekodrużynę, którą prowadzi pani Anna Waszczuk.
To było związane z ostatnio um, obchodzonym Dniem Ziemi, prawda?
Tak. Tak.
Wy działacie w kółku ekologicznym w szkole w ciągu roku szkolnego na co dzień, prawda? Jakie inicjatywy, w jakich inicjatywach bierzecie udział?
E, na przykład ostatnio w Dniu Ziemi sprzątaliśmy las. Szwajcaria. Tak, Szwajcarię Ropczycką.
Uważacie, że jest to potrzebne?
Tak. Tak, bardzo.
Takie, żeby już edukować dzieci już od szkoły, prawda? Od małego, że, że trzeba bać, dbać o planetę, tak?
Tak.
A jak wam się podoba dzisiejsza impreza na targowisku?
Bardzo fajnie. Bardzo.
Sobotni zakupowy poranek uświetniła Marietta Piecuch, wykonując znane i lubiane utwory muzyczne. Dzieci miały również okazję spędzić aktywnie czas podczas animacji. Były mega bańki mydlane, a kto odważniejszy, miał okazję spróbować zmierzyć się z bykiem rodeo. Sadzonki warzyw i kwiatów przyciągnęły również miłośników ogrodnictwa. Każdy mógł tutaj się dobrze zaopatrzyć i rozpocząć majówkę na swój ulubiony sposób. Ropczyce rok rocznie uroczyście świętują uchwalenie Konstytucji trzeciego maja. Nie inaczej było i w tym roku.
Uroczyste obchody Narodowego Święta Konstytucji trzeciego maja połączone z Gminnym Dniem Strażaka rozpoczęła msza święta w intencji Ojczyzny i druhów strażaków w kościele pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego, której przewodniczył ksiądz dziekan Leopold Kordas. Do zebranych wiernych homilię wygłosił ksiądz Stanisław Mazur, proboszcz Ropczyckiej Fary.
Otóż w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku doszło do pierwszego rozbioru. Następnie, mimo że król Stanisław August podejmował próby ratowania państwa i w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym zwołał Sejm Czteroletni, którego głównym dziełem było uchwalenie Konstytucji trzeciego maja w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, to jednak mimo że ta konstytucja, mamy jej okładkę i pierwszą stronę, była rzeczywiście epokowym dzie-, dziełem, porównywalna z Konstytucją Stanów Zjednoczonych i pierwsza w Europie, to jednak reformy jej przyszły zbyt późno i nie zostały przez wszystkich przyjęte. Dlatego po Konfederacji Targowickiej doszło do drugiego rozbioru Polski.
A całkowity koniec był już przewidywalny.
Po Eucharystii poszczególne delegacje złożyły wiązanki kwiatów pod tablicami pamiątkowymi przy kościele farnym oraz pod pomnikiem papieża świętego Jana Pawła drugiego. Następnie nastąpił przemarsz pocztów sztandarowych, delegacji oraz wszystkich uczestników trzeciomajowych obchodów, których na ropczycki rynek poprowadziła orkiestra dęta. Tam wszystkie delegacje złożyły kwiaty pod pomnikiem pamięci, a słowo do zebranych skierował burmistrz Ropczyc Bolesław Bujak.
To wielka uroczystość dwustu trzydziestej drugiej rocznicy Konstytucji trzeciego maja, ale też pamiętamy, że wczoraj obchodziliśmy święto flagi narodowej. Te symbole jak biało-czerwona flaga, jak hymn przed chwilą odgrywany przez naszą Ropczycką Orkiestrę Dętą, godło narodowe, to te ważne symbole, które świadczą o polskości, świadczą o naszej państwowości, jesteśmy z nich dumni, ale też cieszymy się i radujemy w takiej, z takiej okazji jak dzisiejsze święto, że możemy być narodem suwerennym, niezależnym i oddajemy cześć i pamięć tym wszystkim naszym przodkom, którzy dwieście trzydzieści dwa lata temu zdobyli się na zredagowanie i uchwalenie konstytucji, która, jak powiedział to już ksiądz proboszcz w kościele, była jedną z dwóch najważniejszych, najbardziej nowoczesnych w świecie w tym czasie konstytucji, konstytucji demokratycznych, ale też trzeba powiedzieć, że miała w sobie tą wielką wartość reformowania ówczesnego państwa polskiego. To zagrożenie wszyscy znamy z historii i ja dzisiaj oczywiście nie chcę przedłużać, chcę tylko powiedzieć, że konstytucja w następnych stu dwudziestu latach niewoli miała olbrzymi, ważny swój ciężar gatunkowy i odnosiła ten efekt związany z każdoroczną rocznicą obchodzenia jej uchwalenia, podtrzymywała tą tożsamość narodową, przybliżała nas do tej niepodległości, którą po stu dwudziestu latach od jej uchwalenia wywalczył naród polski. I wszystkim tym, którzy przyczynili się we wspomnianych powstaniach i w innych również wydarzeniach do odzyskania niepodległości, dzisiaj symbolicznie kwiatami oddaliśmy cześć i pamięć.
Na rynku nastąpiło także uroczyste przekazanie samochodu ratowniczo-gaśniczego dla O S P Ropczyce Granice oraz sprzętu pożarniczego w postaci agregatu prądotwórczego dla O S P Ropczyce Śródmieście. Dalsza część uroczystości odbyła się w sali widowiskowej Centrum Kultury, gdzie burmistrz Ropczyc Bolesław Bujak w podziękowaniu za służbę uhonorował czternastu druhów strażaków z wszystkich jednostek O S P z naszej gminy. Specjalne wyróżnienia otrzymali także druh Andrzej Rachwał, Waldemar Cholewa oraz Sylwester Borowicz za wzorową postawę, zaangażowanie oraz społeczną pracę na rzecz jednostek O S P z terenu gminy Ropczyce. Następnie zgromadzeni obejrzeli patriotyczny program artystyczny przygotowany przez Szkołę Podstawową numer pięć oraz Szkołę Muzyczną w Ropczycach. Kolejnym punktem był koncert Orkiestry Dętej pod batutą Dawida Fusa, której towarzyszyła solistka Dagmara Moskwa. Koncert wzbogacił występ ropczyckich mażoretek. Nie zabrakło pysznych przekąsek i słodkości przygotowanych przez panie z koła gospodyń wiejskich z Łączek Kucharskich, Małej, Niedźwiady i Lubziny. Zapraszamy do obejrzenia fragmentów występów artystycznych.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Mieczom braci naszych cisnął, niemoc w ręku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i cała Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce. Wstaje Polska z grobów łona, pierzchają dumni morderce. Błysnął znów trzeci maj i jest wolny błogi kraj. Błysnął znów trzeci maj i jest wolny błogi kraj.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Na kolejny program zapraszam już za tydzień. Do widzenia.